Kolejna rzecz, którą musimy wiedzieć, nad czym my pracujemy, jaki mamy system, czy mamy swojego W M S-a, czy chcielibyśmy, żeby operator na nim pracował. Rzadko spotykane, raczej musimy mieć już duże wolumeny, konkretne pieniądze muszą być w grze, żeby operator chciał używać naszego W M S-a. Najczęściej będzie się chciał integrować z waszym systemem i teraz pytanie, czy macie tylko Baselinkera, czy macie jakiegoś swojego E R P-a, jak ma to wyglądać, czyli też patrzycie na koszty I T po swojej stronie. Integracja najczęściej działa w ten sposób, że jest po stronie operatora jest bezpłatna, no ale po waszej też jest bezpłatna, co oznacza, że to, ile wy wydacie po swojej stronie na przygotowanie takiej integracji, to jest wasza sprawa i tego wam nikt nie zwróci, a przynajmniej rzadko się tak zdarza, czyli każdy robi po swojej stronie. Dalej po tej integracji, czy macie utrzymanie, czy jest I T na etacie, ile taki gość zarabia i tak dalej, i tak dalej, jak się zmienią jego, e, nie kompetencje, tylko jak się zmienią jego odpowiedzialności, e, i czy ten charakter pracy się nie zmieni, czy to dalej będzie ta sama osoba, czy może będzie potrzebny już zupełnie ktoś inny. Także to bierzemy tak samo pod uwagę, tak samo sobie wrzucamy do kosztów tych, które mamy i ewentualnie tych, które wzrosną. Kolejną rzeczą są opakowania. W co my pakujemy? Jeżeli używacie na przykład, wielu mam takich klientów, właściwie na start, na początek prawie każdy tak robi, używamy refabrishy, czyli jeżeli towar nam schodzi, zostają potem kartony, to z kolei zamówienia dajemy do tych kartonów po towarze, ewentualnie pierwszym jakimś takim krokiem jest brandowanie swoją taśmą, natomiast zużywamy kartony, później jak jest tego coraz więcej, oczywiście więcej mamy pustych pudełek niż tak naprawdę potrzebujemy do wysyłek, no to się je przerabia na wypełniacz. Dla niektórych branż to jest możliwe, dla niektórych nie jest. Te wszystkie rzeczy musicie mieć policzone, czy na przykład dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto procent waszych wysyłek idzie w kartonach waszych z odzysku, czy na przykład wszystkie kupujecie. Jeżeli wszystkie kupujecie, to znowu pytanie i dogadanie się, jeżeli to będzie szło w outsourcing, czy będziecie zaczynać rozmowy, kto te kartony kupi, wy dostarczacie, czy ktoś wam załatwi taniej. Jeżeli to są refabrishe, to nikt na to się nie zgodzi, żeby, żebyście przywozili, nie wiem, porozcinane, e, jakieś kartony, albo żeby ten operator wam wycinał w kartonach po zużyciu, jeżeli specyfika jego branży na to nie pozwala. Firmy, które świadczą takie usługi, mają swoje standardy, mogą mieć różne inne produkty, mogą mieć różne firmy, mogą mieć w trakcie prac wizytację, mogą nie chcieć ciąć używanych kartonów i się nagle okaże, że wasza logistyka, która w koszcie waszej wysłanej paczki nie uwzględniała w ogóle opakowania, to się okaże, że na start musicie doliczyć po trzy złote do każdej paczki albo po dwa.